Siemanko, kolejny dzień konia dzisiaj śmietnikowy. Tym razem biżuterii raczej nie ma, ale jest dużo złomu.
No i mamy kompletną maszyneczkę. Witam Was. Czyli to zakładamy to.
No, udało się, bo to było rozwalone wszystko i udało mi się wyjąć.
Zakładamy. Jest skompletowane.
I jest komplet.
Też.
Znaczy wymienne, tak?
Tak, bo to są różne otwory w tej maszynce.
No. I do mięsa, i do sera.
Na drobno, na grubo.
No.
I nóż jest jeszcze. I jeszcze takie urządzenie coś jest.
Takie coś, może do ucinania.
Nie, nie, to jest coś do grubszego chyba mielenia. No nie wiem, takiego to nigdy nie widziałem.
Zwierzę. Może to jest ktoś dorobił se.
Nie, to nie wygląda na dorobione. Takie.
Tak?
Dobra, kładziemy do puszeczki komplet. Puszeczka oczywiście też razem z maszynką. Produkt kolonialny. Także już jest jeden artefakt do.
Ale super fant.
Proszę bardzo.
Ale to jeszcze nie wszystko. Spójrzcie tutaj.
Weźmiemy to.
Czy to jest do sera?
To jest praska do sera, do ziemniaczków, na kopytka, do pierogów ruskich.
No.
Ziemniaczki się gotuje, wkłada się tu i chrast, chrast. No nie mam takiego ziemniaczka, bym zademonstrował, ale przecież widzowie wiedzą. Bardzo dobra rzecz.
<laughs>
I osobiście Zilonko i ja używam tego w domu, bo lubimy kopytka robić.
Aha.
I kopytka, kluski śląskie.
No, no, no.
O, bardzo dobre.
No.
Nauczyliśmy się już robić kluski śląskie i u nas bardziej są popularne kluski śląskie niż kopytka.
Aha.
Dlatego, że do tych klusek sosik się robi i tam się wlewa do tej dziurki w klusku jest taka dziurka się robi paluszkiem, żeby tam wlać sosu.
No.
Także to jest fajna rzecz. To co, to też
Na pchlitarg.
odkładamy. Tak jest. Tutaj co mamy, to nie?
O, trochę nierdzewki.
O, babeczki do wypieku. Do babeczek. Babeczki, jak to się jeszcze mówi na to, mafinki, czy jak? Na mafinki, nie po nowoczesnemu.
Mafinki, no. Ta.
No, ale o, wszystkie ładne. No, no bardzo dużo.
Dobra. Patrzcie, całe wiaderko.
To też pójdzie tu, bo to szkoda wyrzucić.
Tak, tak, tak. Szkoda.
Bo to sobie... Teraz panowie pieko gotują, to też mogą skorzystać.
<laughs> Całe wiaderko pyszności.
Proszę.
Już tutaj już widzę pobiał, proszę państwa.
Dobra, to nie.
Już jest pobiał. Tutaj jest jakaś klamka chyba stalowa.
O, następna puszka kolonialna. Proszę bardzo.
Po kakao. O!
Kakao.
Jeszcze jest w środku, pokaż.
Tak. Jak pachnie.
<laughs>
Fajnie, no to nic, to wyrzucimy tutaj dopiero.
No, kakao trzeba już zutylizować.
O,
Nóż. O, ale noże.
kakao.
O, nożyczki, patrzcie jakie nożyczki.
No to nic, no to puszeczka, toster to nie, bo...
Uwaga, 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 wyciągam, wyciągam. Jest kolejna dawka pobiału. O.
O, obieraczka fajna do ziemniaczków.
No.
Ja lubię obierać ziemniaczki, warzywa taką obieraczką.
Obieraczką.
Bo co? Nożem grubo się kroi skórka, a to jest cieniutko się obiera.
A, to jak ktoś umie, to umie. O, to jest ostrzałka do noża, ale ulepiona cała.
O, strzałka, dobra. O, to też umyjemy to i to też jest na psikarkę.
Brzeszczot. Tak. Uuu, ale tutaj fajne rzeczy są.
Ostrzał.
Patrzcie, jaki zszywacz.
O, zszywacz dobry jest.
Super zszywacz. Mam zszywki, to będę zszywał.
To co, na pchlitarz?
Zszywacz mi się przyda. Biorę. O, a to co to jest? Kurczę, wiedziałem. Aj, nie powiem teraz.
No to jest też jakiś przyrząd do kuchni.
Chyba nie do kuchni, ale mam też w domu takie coś.
Nie? Do pieska?
<laughs> Nie, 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 nie.
Nie.
O, a tutaj jest żmijka, ale zepsuta.
O, jaka fajna żmijka. Taka delikatna.
No.
O właśnie, ja mam żmijkę w domu i mam grubo i nie chce mi w niektóre
Regiony wejść.
wejść.
<laughs>
Dobra, to żmijkę zostawiamy.
O. Ja nie mogę, patrz.
O, to co ja lubię bardzo.
Ale piękne. Kombinerki. Przepiękne.
Żmijka jest fajna.
Zabirą. <laughs> Kolejny nóż. Brzeszczot. Tutaj jest wszystko. Tutaj jest...
Żmijkę do kolekcji żmijek. Zobaczcie, tu mamy. Proszę, to są.
A, kolekcja z żmijek, no.
No.
To też ze śmietnika pozyskałem.
Kolekcję żmijek mamy.
O, jakiś zagięty.
Tak.
Ale może do naprawienia. O, ten dobry. Ten dobry. I jeszcze kolejny pobiałek. O, a to jaki? Harpagan do otwierania.
Fajnie otwiera.
Harpagan do otwierania.
No to zostawiamy już tutaj.
Konserw. No. Oj, oj, patrz, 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 patrz. A, jakie piękne. <laughs> Oj, trochę krzywe.
No to są do zabezpieczeń. To nic, my ich tutaj troszkę wyprostujemy delikatnie.
Naprostujesz ich. No.
Teraz to narzędzia odkładamy.
Następny. O, tu.
Daj te narzędzia. No dobra, gdzieś tutaj.
O, piękne nożyce.
Dobra. O, kolejny numerek. Miałem piątkę ostatnio. Teraz mam dwójkę jeszcze. <laughs>
Klucze.
To jest prawo serii tak zwane. Patrz, jaki piękny śrubokręcik.
No, przyda się do zbiórki.
No. Ulala, a to co? A, taki klucz. O, masz trochę do...
Oliwiarka.
Oliwiarka się przyda też. Do naszych... Ła, co tu się dzieje? To jest do kaloryfera?
Zaraz to musimy wysypać.
O, tu już rupiecie małe są. Ale w takich rupieciach też może coś się skryć.
Zszywki.
Zszywki! <laughs> Ha, ha, ha.
Miałeś zszywki.
Zszywki mam do zszywacza. O, jest. O, jest zameczek, jest mosiądz.
O, jest zameczek.
Masz klucz do kaloryfera.
To nie jest, to jest do zaworu gazowego.
Do zaworu gazowego. No i dobra.
Ale ta mosiężna dwójeczka jest fajna.
No, mam już piątkę i dwójkę.
I mosiężne zaraz można sobie widzieć.
Tak, mosiężne. Pobiał.
A, o.
Bo tam gwoździe są.
A, bo to łapie, tak.
Te gwoździe łapią.
No.
Musisz jakoś przybić do drzwi.
Te gwoździe, no.
No. O, kłódeczka, trzeba znaleźć klucz, to będziemy mieli kłódkę. Może któryś z tych kluczy pasuje.
No może.
No.
To drzwiowe wszystko.
Jakieś drzwiowe elementy.
O, to ten
No. O, jaki tutaj fajny stary klucz.
kluczyk.
O! Oj, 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 oj. O.
Bozia.
Czyli jest jakiś element biżuterii, chociaż to bardziej breloczek. I tu stary klucz taki.
O, cyrkiel w szkole.
No.
Pamiętam taki.
Nie jednemu wbił się w udo taki cyrkiel. <laughs> Dobra, co tam jeszcze jest? Tak przegrzebie. Ojej, patrz tato, jedynka jest.
No, proszę. To co, było dwunastka mieszkanie.
Albo 21. Ale patrz, nie pasują do siebie. Ta jest większa, ta mniejsza. Chociaż pasują.
No, taki precyzyjny śrubokręcik.
Maluteńki, no. Odblaskowy łoś. Z kluczem też.
No, jest tutaj. 8. O, jeszcze do szyldu też, do zameczka.
No.
O, to jest do tego. O. Nie, odwrotnie, tak.
Dobra, tutaj jeszcze dalej idziemy.
Komplet jest. Piękny, mosiężny.
O.
Ja i dobra firma, Gerda.
No.
Piękny zameczek. Garda.
No. No jeszcze takie rzeczy są tak. Tarka. Jakieś tutaj. O, tutaj coś jest jeszcze. O kurczę, patrz na to. <laughs> Ile nakładek. Ciekawe, czy pasują do tamtego.
No i to by były do tej maszynki by były.
Ła, można na wszystkie sposoby kroić. Nawet widzisz, <laughs> trójkąty, ząbki.
Tak, bo to można takie pierdółki robić.
<laughs> Ale luks.
No nic, to zostawiamy tutaj do tej.
To jest super rzecz.
O, i tu też ta część jest.
No, jest.
To co, gdzieś tu były te części. A, tutaj, w tej puszeczce.
Tutaj. Tutaj jakieś takie złomowe rzeczy.
Tak, to jest do tego. Jeszcze zobaczymy na wielkość. Czy to pasują?
Pasują. Pasują.
Tak, to jest do tego, dobra.
Ale super.
Tu są różne. Jeszcze raz pokażemy. No, różne te. Różne. Dopiero jeszcze nóż jest.
No jest. A tutaj popatrz jeszcze, o. Jeszcze fragment jakiejś elektrycznej.
A to już jest do elektrycznej.
Chyba to bo... No, ale nie ma reszty, tylko to było. Najważniejszy element był.
Jak to się nazywało zaraz? Ta elektryczna to się mówiło na to. Zapomniałem, wyleciało mi, ale to miało nazwę taką.
Mhm.
No tu są większe.
O, jakiś fragment wyciskarki do czosnku. Tylko jeden. Aluminium będzie. No i tutaj jakieś nierdzewki. Jeszcze i... O. Otwieracz fajny. Dobra. To dziękuję bardzo za uwagę.
Wszystko? Jeszcze tu mamy.
Tak. Tak, nie, tam nie ma. Tam są już rupiecie.
A, to jest złom.
Tam są rupiecie już. Najbardziej chyba cieszę się z tych kombinerek.
No ale to co to jest to? Jakiś?
To od jakiejś zabawki było. Te kombinerki, ten zszywacz, tutaj te cążki. No i oczywiście maszynka do mielenia z kompletem ostrzy. To jest chyba najfajniejsza rzecz. O, a to może też jakaś tu nakładka na to. O.
Nie, nie.
Nie?
Nie, nie.
Nie.
Nie, nie.
Dobra. No to co? To rozłączam się, bo film trwa już długo. Tu jeszcze garnki. Dziękuję bardzo za uwagę. Taki fuks dzisiaj wpadł.
Jedzie jeszcze misja ratunkowa. Z racji, że nie mam magnesu przy sobie swojego, więc wziąłem starego Wukonga. Sznurek do niego przywiązaliśmy. Jest chwytak i będziemy jechać jeszcze zbierać resztę rzeczy. Bo jest co zbierać. Patrzcie, ile książek. Całe pudło książek, a to nie wszystko, bo właśnie bierzemy skrzynki i jedziemy zabrać resztę książek. Magnes neodymowy. <laughs> To jest magnes neodymowy. Prawdziwy. A łapko później wyjmiemy aluminium, jak jeszcze gdzieś się będzie szlajało. Wędliny nie. O, jakieś słabe.
No to jest pułapka. Plastik.
Plastik? Nie, aluminium. O, tutaj masz. Nie łapie? Może srebro.
No gdzie?
Jeszcze tyle wyszło rzeczy. Dzięki magnesowi i łapce. Normalnie przy śmietniku leżał. Taki eksponat. Super.